Na przykład jest Grzegorz Sowa, taki jest przedsiębiorca.
No to tu jest tutaj, on tu jest, no to tu jest, pan Grzegorz Sowa tam jest.
Jest na tyłach. Jest tam.
Panie Grzegorzu, jest pan pilnie potrzebny.
Dzień, dzień dobry Państwu. No słyszałem, że tutaj mam się zgłosić, to się stawiam, chociaż nie, nie wiem w jakim celu. Domyślam się, że chcecie Państwo trochę posłuchać o tej...
Był pan chwalony po prostu.
Domyślam się, że chcecie... Nie, nie, dziękuję ślicznie. Domyślam się, że chcecie Państwo posłuchać trochę o takiej dziwnej instytucji, jak się nazywa zus. Temat jest w ogóle nieciekawy, ta instytucja jest w ogóle zbędna, no ale jeżeli już tak bardzo chcecie, to mogę trochę pogadać. Sytuacja prawna mniej więcej wygląda w ten sposób. Zgodnie z naszą ustawą zasadniczą, którą jest konstytucja, zus nie powinien, znaczy zus nie może nas do niczego zmusić. Możemy się zgodzić dobrowolnie. Zorganizowane jest to w ten sposób, że każdy pracodawca dobrowolnie, to znaczy pod przymusem, nic nie słychać.
Proszę bardzo.
Ja jestem za tępy na to urządzenie. Dobrze, dobrowolnie, czyli pod przymusem, z rozpoczynaniem działalność musi zgłosić wszystkich pracowników. Ja wpadłem na pomysł, żeby się po prostu od zusu uwolnić, czyli wypowiedziałem im umowę ubezpieczeniową. Na dzień dzisiejszy jest sytuacja taka, że zus mnie bardzo kocha. W tym całym programie e W się wyświetlam na zielono. Lekarze się bardzo dziwią, że chcę płacić za usługi lecznicze. Natomiast ja zusu w ogóle nie kocham. W pierwszej instancji, znaczy gdy musiałem zastosować wybieg pewien, polegający na tym, że musiałem zmusić zus, żeby zus napisał na mnie decyzję, ponieważ sądy w Rzeczpospolitej Polskiej w ogóle mnie olały, nie chciały przyjąć mojego pozwu, w którym chciałem określić, czy zus w ogóle ma prawo nas do czego zmuszać. Więc zastosowałem taki wybieg, że zus wypisał na mnie decyzję, bo musiał. Ja się od tej decyzji odwołałem i na tej podstawie dopiero sąd rozpoczął procedurę. Pierwsza instancja stwierdziła, właśnie sędzina pierwszej instancji stwierdziła, że ona nie będzie mnie sądzić zgodnie z konstytucją, tylko zgodnie z prawem.
Przypominam, że artykuł chyba szósty Konstytucji mówi, że przepisy Konstytucji stosuje się bezpośrednio.
Znaczy, ja trochę się zdziwiłem. Sytuacja jest teraz taka, że złożyłem apelację i od maja zeszłego roku cisza, głucho. zus tam do mnie raz przyszedł, pogoniłem ich psami, nałożyli na mnie karę pięćset złotych.
Z tymi psami to przesada oczywiście, po prostu ich wygoniłem. Nałożyli na mnie karę pięćset złotych, sąd tą karę podtrzymał, ja tej kary nie płacę. I na tym się właściwie ten temat jakby kończy. Czekam na rozprawę w drugiej instancji i raczej nie, nie liczę, że to będzie bardzo szybko, chyba że Sowa się zasłużył temu państwu i trzeba będzie go przykładnie ukarać, na co mam cichą nadzieję, bo być więzionym za zus to chyba nawet mały honor. No i właściwie to wszystko.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.